Dzień dobry, witam Państwa na evencie w Somie. Moja pierwsza wizyta w Czechach. Miałem okazję wcześniej współpracować z Somą w Stanach, w F X C Center w Atlancie, gdzie Soma prezentuje swoje technologie dla naszych amerykańskich użytkowników. Muszę stwierdzić, że wizyta zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Jestem zaskoczony nie tylko skalą tego eventu, ale również tym, co Soma zaprezentowała dzisiaj po raz pierwszy. Dla mnie była to okazja pokazania nowych technologii związanych ze sztuczną inteligencją. Prezentacja, którą, o którą mnie poproszono, była związana z grafiką, z produko-, <clears throat> produkcją opakowań, z przyspieszeniem tej pracy przy użyciu technologii związanych z sztuczną inteligencją. Tu też jestem zaskoczony, bo okazuje się, że nie tylko w Stanach ta technologia wchodzi na rynek. Spotkałem sporo znajomych z Polski, którzy mają podobne doświadczenia, co cieszy, będąc urodzonym w Polsce i mieszkającym w Stanach od wielu lat. Mam nadzieję, że kiedyś Państwo będą mogli tutaj też przyjechać. Może uda nam się kiedyś spotkać, może się spotkamy w Polsce. Dziękuję bardzo.